Dobry wieczór. Legia Warszawa, Ruch Chorzów 2-1. Legia awansowała do finału Pucharu Polski. Dzisiejsze spotkanie z trybun Pepsi Areny oglądało 12 048 kibiców. Ze mną trener drużyny gości, pan Jacek Zieliński. Panie trenerze, proszę o ocenę spotkania.
Ja gratuluję Legii awansu do finału Pucharu Polski, natomiast nam jest przykro, że raz. Nam jest przykro, że o wyniku meczu i awansie do finału decyduje wielbłąd sędziego, pomyłka sędziowska, bo karny był naprawdę na 2-1 z kapelusza i jest to bardzo przykre, że taki mecz się przegrywa, bo uważam, nie byliśmy wcale gorszym zespołem ale niestety jedziemy do domu bez tego, co chcieliśmy osiągnąć. Skoro sędzia Musiał był taki odważny i podyktował z karnego, którego on tylko chyba widział, dlaczego nie podyktował karnego za rękę prawdopodobnie Kucharczyka w murze w ostatniej minucie meczu przy wolnym Starzyńskiego? Jeśli tu jest konsekwentny, dlaczego tu nie jest konsekwentny? A to bardzo boli. Dziękuję.
Zapraszam Państwa do pytań. Proszę o zgłaszanie się, przedstawianie pytań.
Piotr Kiesiński, Orange Sport. Panie trenerze, ja chciałem o Krzysztofa Kamińskiego zapytać, bo ten chłopak w ciągu kilku ostatnich dni no takie prawdziwe wejście smoka zaliczył. Obrońcy mówią, że czują się pewnie, kiedy on jest w bramce i to jest już taki pana podstawowy bramkarz w tym momencie?
Wie pan, dostał szansę, wykorzystał ją, więc mówienie też o chłopaku, który zagrał 3 mecze, 2 mecze w pucharze i jeden mecz w lidze, że jest podstawowym zawodnikiem, to jest trochę na wyrost, ale rzeczywiście spisuje się bardzo dobrze.
Piotr.
Łukasz Maj.
Sekundeczkę. Pan Piotr, proszę.
Piotr Wojciechowski, Tygodnik Piłka Nożna. Panie Jacku, emocje powoli na pewno będą coraz mniejsze. Pana wypowiedź odczujemy już jutro w prasie, bo kolejny będzie dowód na to, że polscy sędziowie nie potrafią prowadzić spotkań.
Ale nie, ja nie powiedziałem, że polscy sędziowie nie potrafią prowadzić spotkania, absolutnie. To pan zrozumiał chyba źle moje intencje. Ja tylko powiedziałem, dlaczego o wyniku takiego meczu decyduje karny z kapelusza, bo to boli.
Okej. No właśnie. Pan powiedział, że decyduje błąd.
Bo ja uważam sędziego Musiała, a propos, ja uważam sędziego Musiała za bardzo dobrego sędziego.
Rozumiem. Natomiast pan powiedział, że ten błąd zadecydował. A natomiast proszę mi powiedzieć, czy nie w tej chwili już po meczu nie uważa pan, że zarówno Jankowski, jak i Starzyński mieli bardzo mało miejsca, że ta siła ofensywna pana zespołu była, no, jak na Legię, troszkę za mała?
Wie pan, no, siła mojego zespołu była na Legię być może za mała, ale też Jankowski już w pierwszym meczu obrońcy Legii pokazali, że z nimi się gra ciężko i tak samo było dzisiaj. Natomiast ja uważam, że być może nasza siła na Legię była za mała, ale nam wynik remis bramkowy dawał awans do półfinału, więc wie pan, no co by tutaj nie mówić, nie dopisywać jakie teorie, to gdyby się to skończyło remisem 1-1, to my byśmy byli w finale.
Była siła nasza ofensywna taka, jaka jest, no ale taką mamy siłę po prostu, no i co? Gramy tymi ludźmi, którzy są. W ostatniej chwili wypadł nam ze składu Kuświk, miałem praktycznie dwóch napastników, Andrzeja Niedzielana i Jankesa. Dlatego gramy tymi zawodnikami, którzy są, ale ja uważam, że parę naprawdę fajnych akcji, parę kontr w wykonaniu Jankesa, Starzyńskiego, Smektały czy Ecika Janoszki było naprawdę na dobrym poziomie. Brakło tylko trochę no, wykończenia. Natomiast no, siła była taka, jaka była. To był też specyficzny mecz. Pierwszy wynik 0-0, nerwówka, żaden zespół nie chciał się odkryć, nikt nie zaatakował frontalnie, bo każdy się bał straconej bramki, dlatego myślę, tak to wyglądało. No.
Proszę bardzo.
Łukasz Majszyk, polsasport.pl. Panie trenerze, skoro pan widział, że nie było karnego po faulu, nie faulu na Jędrzejczyku, to czy widział pan, czy był karny po faulu, nie faulu Skaby?
Znaczy, tak fachowcy mówią, że karny był. Bo ja mam to z trybun, no, opowieści.
Mhm. Znaczy, bo zazwyczaj trenerzy jakby się zasłaniają tym, że no z daleka, z perspektywy ławki rezerwowych nie widział.
Nie widziałem dobrze ani tej, ani tej sytuacji, natomiast wszyscy, z którymi teraz rozmawiałem, mówią o drugiej sytuacji, że była wzięta z kapelusza. Natomiast Janoszka mówi, że Skaba trafił go ręką w nogę.
Skoro Janoszka tak mówi.
No to musi pan spytać Janoszki.
Proszę bardzo.
Łukasz Truszczyński, Radio Gol. Panie trenerze, czy przy wyniku 1-1 nie zabrakło pana reakcji, być może jakiejś decyzji personalnej, bo to był korzystny wynik dla Ruchu Chorzów. Może w tym momencie trzeba było postawić przysłowiowy autobus w polu karnym i bronić tego rezultatu, stawić dodatkowego obrońcę.
Znaczy wie pan, no to nie o to chodziło, żeby postawić autobus na Legii i bronić bramkowego remisu. My sobie zdawaliśmy, że nie możemy się na Legii ustawić na 16, bo prędzej czy później padniemy. Legia ma zbyt dużo umiejętności indywidualne zawodników, żeby bronić się autobusem, tak jak pan powiedział, ustawionym. Po strzelonej bramce szybko ten karny został podyktowany, więc trochę ten nasz plan legł w gruzach, bo miała być inna zmiana przygotowywana, no ale niestety nie zdążyliśmy już w tym momencie zareagować. No teraz można mówić, że to był błąd trenera, no. Oczywiście, zawsze jak coś się wydarzy, to jest błąd trenera przecież.
Konferencji trener Jan Urban. Bardzo proszę, panie trenerze, o ocenę spotkania.
No wiedzieliśmy, że musimy wygrać u siebie. Dobry wieczór przede wszystkim. Po meczu remisowym na wyjeździe. Wiedziałem, że to spotkanie może być trudne z tego względu, że Ruch postawi wszystko na jedną kartę po zwycięstwie w Bełchatowie. Ta sytuacja ich w lidze jest o wiele bardziej spokojna, niż gdyby przegrali. I nie mieli dzisiaj nic do stracenia, stąd też niezła gra Ruchu.
Ale nie ustrzegliśmy się błędów na pewno i wiedzieliśmy, że w niektórych momentach mogą nas złapać na kontrataki, bo było wiadomo, że to my będziemy dążyć do strzelenia bramki i w ten sposób będzie taka możliwość i rzeczywiście tak się stało i straciliśmy bramkę z rzutu karnego. Wojtek Skaba mówi, że w ogóle go nie dotknął. W ogóle.
Janoszka mówi, że go dotknął.
No, naprawdę, ja mówię to, co Wojtek mówi, ale
Trzeba zapytać Wojtka.
dlatego ja Wojtka pytałem i nie ma nic chłopak nie ma nic do stracenia, mówiąc, że był karny albo nie był karny, strzelają bramkę, nie ma problemu. Ma się tłumaczyć tym, że go nie dotknął, jak mówi tak, że go nie dotknął, po fakcie mógłby się przyznać. Jeśli zrobił karnego i <laughs> nie przyznał się, no to trochę przesadza. No. No i później strzelona bramka na 2-1 i było wystarczająco dużo sytuacji, żeby znowu strzelić trzecią bramkę i mieć po prostu spokój w tym spotkaniu. Tak się nie stało i musieliśmy walczyć do końca, aby utrzymać ten wynik, a parę rzutów wolnych było, z których Marek Zieńczuk niejednokrotnie pokazał, że potrafi znakomicie strzelić. Dzisiaj to mu się nie uda. Dziękuję.
Bardzo proszę o pytanie.
No ale co z tym karnym?
Trener Ruchu mówił, że
Janoszka powiedział, że go dotknął. Tak przynajmniej mówił trener Zieliński.
To może
trenerowi Zielińskiemu.
Sochajewski Super Express, to może ja właśnie o karnego, bo o pierwszym karnym już żeśmy rozmawiali dla Legii, natomiast no, trener Ruchu Jacek Zieliński przed chwilą bardzo, bardzo ostro skrytykował arbitrów, stwierdził, że ten trzeci faul, trzeci karny to był z kapelusza, wielki wielbłąd i kompromitacja arbitra i Legia dzięki temu w ogóle awansowała.
Zapomniałem Jędzy zapytać.
No właśnie, jak pan oceni tę sytuację, jak to z pana perspektywy wyglądało?
Nie no, wszedł na tak dużym biegu, bo wydaje mi się, gdyby nie to, to wszedłby sam na sam. Tak wyglądało to przynajmniej z ławki. Czy go ktoś dotknął, czy nie, tego nie wiem, bo nie sposób zauważyć ze strefy trenerskiej, czy tam było dotknięcie, zatrzymanie, czy też nie, ale obejrzymy sobie mecz na spokojnie, będziemy widzieć, czy Wojtek kłamał, czy nie, czy Jędza mówi prawdę, czy Janoszka. Cieszymy się przede wszystkim z tego, że jesteśmy w finale, no bo w karierze zawodników no nieczęsto się zdarza grać finały, a jeszcze tym bardziej zdobywać puchary, chociaż w ostatnim czasie Legia zdobyła pod rząd dwa, ale taki okres w karierze każdego zawodnika czy trenera po prostu trzeba umieć wykorzystać, bo w końcu jesteśmy Tutaj w danym momencie i staramy się tworzyć historię tego klubu, a tworzy się ją tylko i wyłącznie przez trofea. Każdy by chciał mieć gdzieś tam w CV zapisane, że nie tylko był w Legii, grał w Legii, ale z tą Legią coś zdobył.
Proszę pan Przemysław, pan Krzysztof.
Przemek Bator, Fakt. Chyba po meczu z Górnikiem pytałem trenera o Dwaliszwilego i mówił trener, że musi się uzbroić w cierpliwość i na pewno dostanie szansę. I chciałem się spytać, czy teraz jest ten moment, że on tę szansę wykorzystał i jest podstawowym piłkarzem i czy w tej chwili to jest piłkarz, który jest w najlepszej formie z całej drużyny, bo tak patrząc na statystyki, to tak to wygląda, że praktycznie w każdym meczu strzela gole.
Wydaje mi się, że to normalna kolej rzeczy w stosunku do nowych piłkarzy, którzy przychodzą. Wyjątkiem był Bereszyński, ale też wynikło to z tego, że kontuzję miał Rzeźniczak. Ale Vlado to przyjął bez żadnego problemu i oczywiście, że może się czuć podstawowym zawodnikiem, bo tak jest w ostatnim czasie. On nie ma żadnych, nie powinien mieć żadnych problemów z tym, żeby czuć się podstawowym zawodnikiem, a jego gra i to, co wnosi do drużyny, można ocenić naprawdę bardzo, bardzo wysoko i rzeczywiście jest w dobrej formie, to widać, widać jego pewność na boisku, to co robi.
Proszę o
Krzysztof Kleń, Telewizja Polska. Panie trenerze, kogo by wolał pan bardziej w finale? Wisłę czy Śląsk?
Różnie to wszystko się może ułożyć. No nie wiem, z jednej strony Wisła byłby rewanż za ten mecz, bo tyle się o nim mówiło, byśmy zagrali dwumecz i na pewno byłoby to i bardzo interesujące widowisko. Nie inaczej będzie ze Śląskiem Wrocław, bo to znowu my mamy tam jakąś chęć rewanżu za Superpuchar Polski, gdzie przegraliśmy na własnym boisku po rzutach karnych, także jedno i drugie spotkanie wydaje mi się bardzo interesujące. Jeśli chodzi o Śląsk, to tam różnie może być później, bo Śląsk też nie musi się dostać przez ligę do europejskich pucharów, tylko może to być Puchar Polski, w zależności od tego, jak będą grali w lidze.
Jeszcze tylko dopytam, czy Legię stać w tym roku na dwie korony?
Legię stać na dwie korony i stać nas też na to, że nic nie zdobędziemy, bo taka jest sytuacja. W finale, czy to będzie Śląsk, czy to będzie Wisła, to nie będzie przelewek, to będą bardzo trudne spotkania i podobnie jest w lidze. Lech spokojnie może przygotowywać się do każdego spotkania, grając mikrocyklem tygodniowym. My natomiast w różnych momentach będziemy musieli w dalszym ciągu grać co 3 dni, ale tego wszyscy od nas wymagają i wiemy o tym i chcemy zarówno Wygrać Puchar Polski, jak i zdobyć Mistrzostwo Kraju, ale tak jak mówię, w końcówce, z reguły zawsze w końcówce sezonu wszystko się rozstrzyga.
Pan Piotr.
Jeżeli można jeszcze, pan pracuje na ulicy Łazienkowskiej i zdaje pan sobie sprawę, że przegrana w pucharze w finale to będzie też kolejny argument dla dziennikarzy, żeby troszkę pojechać z panem.
Dobrze mnie ostatnio traktujecie, także przyjdzie i wasz czas. No. Ja wiem, w jakim zawodzie pracuję, także wie pan.
W jednym z wywiadów powiedział pan...
To też jest, przepraszam, jeszcze dokończę, to też jest presja na trenerze, bo wie, jakie oczekiwania są. Ale taką samą presję odczuwają zawodnicy i też nie wszyscy do końca sobie z tym potrafią poradzić. Ale jeśli ktoś przychodzi do Legii, to musi wiedzieć o tym, co go czeka, bo grając w Legii, no trzeba gdzieś koło 20 spotkań w lidze wygrać, żeby myśleć o tytule, także nie ma nie wiadomo jakiej euforii czy radości po zwycięstwie ligowym, bo jest to rzeczą w takim klubie jak Legia normalną.
Jeszcze dopytam tylko o zmianę, którą pan przeprowadził w przerwie, bo tak jak mówiłem, w wywiadach powtarzał pan często, że ma szeroką talię do wyboru, ma pan faktycznie asiorów w obronie.
Tak. Tak, tak. Mhm.
Natomiast dzisiaj do przerwy ta dwójka stoperów nie wyglądała pewnie.
No stąd też ta zmiana.
Właśnie, Jodłowiec też jeszcze nie jest w optymalnej formie, a z tego co wiemy, Czoto jest kontuzjowany. Nie boi się pan, że w tym okresie, gdzie trzeba już walczyć, że trzeba coś zdobywać, troszkę panu kadrowo zaczyna pan mieć coraz większe dziury.
Nie, ma pan rację. Mam nadzieję, że Dixona jeszcze będziemy w którymś momencie mogli wykorzystać, bo ta jego kontuzja to nie jest kontuzja mięśniowa, tak jak z reguły miał problemy czy z mięśniem czterogłowym, czy dwugłowym i ten czas leczenia jest o wiele dłuższy. To jest naciągnięcie pachwiny, gdzie Dixon już biega, indywidualnie trenuje i mam nadzieję, że szybko będzie do naszej dyspozycji. Dzisiaj wystraszyłem się troszeczkę, bo chciałem zmienić Michała w przerwie, co zrobiłem w końcu, bo mieliśmy problemy z Jankowskim po prostu i stąd wynikała ta zmiana. Wprowadziłem Tomka Jodłowca, który jest silny głową, gra dobrze, a Jankowski gra bardzo dobrze głową, także stąd ta zmiana, ale wystraszyłem się i nie wiedziałem, kogo zmienię, czy Iñakiego, czy Michała, bo Iñaki też narzekał na ból pachwiny i spróbowaliśmy w drugiej połowie z Iñakim, ale jakoś to przeszło i wytrzymał do końca bez większych problemów.
Panie trenerze, próbował pan jakoś porozmawiać z piłkarzami, żeby oszczędzili panu tych nerwów, bo tak w każdym meczu jakaś ta końcówka taka niepotrzebnie nerwowa może.
Emocje mają być, tylko się mają dobrze kończyć. Wtedy wszyscy są zadowoleni i w końcu wszyscy kibice też przychodzą, żeby przeżyć coś na stadionie. Oczywiście, że wolałbym, żeby był większy spokój, chociaż od czasu do czasu takich spotkań nie jest zbyt dużo, ale wiemy dlaczego.
To się zapytam o Tomka Brzyskiego, co tak naprawdę z nim się dzieje, bo on przyszedł tutaj, jego głównym atutem miały być stałe fragmenty gry. Tymczasem jego dośrodkowania, czy to ze stałych fragmentów gry, czy jeszcze gorzej z piłki w ruchu, no są takie, no pozostawiają dużo do życzenia.
Są takie momenty, wiem. Tomek musi nabrać pewności siebie, zacząć grać rzeczywiście to, co potrafi. Nie wszyscy zawodnicy mają tak silny charakter, nie są aż tak pewni swoich umiejętności. I w przypadku Tomka wydaje mi się, że potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby z tym wszystkim oswoić się i rzeczywiście grać to, co potrafi, bo zgadzam się, że potrafi dużo więcej niż w rzeczywistości pokazuje wtedy, kiedy ma swoją szansę gry.
Robert Błoński.
Dobry wieczór, Robert Błoński, Gazeta Wyborcza. Dlaczego Radowid strzelał karnego? Przecież pamiętamy, że ostatnio on w Superpucharze był jednym z tych, który nie wykorzystał jedenastki i od tamtej pory się raczej do karnych nie zbliżał.
Mój błąd, bo nie wyznaczyliśmy nikogo do rzutów karnych, zostało to w gestii zawodników. Już było po prostu za późno, ale zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Tam nikt sobie piłki nie wyrywa. A to też dużo, dużo mówi, bo często jest tak, że nie strzelam, ja nie, daj mi, jest tam trzech, czterech przy piłce i czasami trener musi wyskoczyć i powiedzieć, czy strzela ten czy ten. A tak wcale nie było, przynajmniej ja tego nie widziałem na boisku, że tam jest kilku chętnych do strzelania tego rzutu karnego. To też świadczy, że w momencie, kiedy jest ta presja, no, trzeba mieć dużo odwagi.
Łukasz Kruczyński, Radio Gol. Panie trenerze, czy będzie pan konsekwentny, jeśli Wojciech Skała będzie zdrowy, to czy on będzie bronił w meczach finałowych Pucharu Polski?
Tak.
Dziękuję bardzo. Spokojnego wieczoru.
Dziękuję. Dobranoc.